Cześć, siema, witam mistrzowie. Pokazywaliśmy Wam już Junaka pięćset, była jazda, pokazywaliśmy mniej więcej, jak to wygląda. I teraz taki odcinek, jak to określiłeś?
Edukacyjny.
Odcinek edukacyjny, pokażę wam, pokażemy Wam, jak to wygląda od środka. Tych Junaków ze zmienioną pojemnością po modyfikacjach, no jest tego sporo, nie? Jest, jest tego już całkiem...
Tak, no jeździ myślę już po Polsce z kilkadziesiąt. Różne, różne typy, różne pojemności, czterysta, pięćset, sześćset, siedemset są nawet centymetrów sześciennych Junaki porobione do różnych zastosowań.
No właśnie, tutaj też o tym rozmawialiśmy. Ten konkretnie, tutaj, który pokażemy, którym jeździliśmy, jest motocyklem do e, turystyki, do turystyki gdzieś tam dalekiej, dwie osoby.
W dwie osoby z bagażem, tak.
I tutaj co jeszcze trzeba powiedzieć, bo pojemność może być taka sama, ale tutaj możemy uciekać charakterystyką rozrządu, nierozrządu i te silniki możemy do, do wyścigu będzie inny, do jakiegoś scramblera, do jazdy w terenie też ten silnik będzie troszeczkę inaczej zbudowany, mimo że będzie łączyła na przykład pojemność pięćset, tak, ale no będzie całkowicie inna charakterystyka, silnik będzie szedł dołem, inne przełożenia skrzyni biegów, bo tu generalnie w przeciwieństwie do tego, co tutaj się dzieje w jakiejś krainie W S-ki, to co tutaj leży na stole, za chwilę wam pokażemy, to jest... Tam w kartonie jest Kongo, to jest W S K, tak, <laughs> a tutaj są Stany Zjednoczone i w ogóle dwudziesty, dwudziesty pierwszy wiek, no bo e, ja nie wiem, czy te, mówisz kilkadziesiąt sztuk, czy to jest jakby określenie, że tego jest dużo względem wyprodukowanych sztuk, czy, czy to jest mało, nie wiem, tego nie oceniam, nie wnikam.
I no, względem całości Junaków, które jeżdżą, to raczej jest mało. Natomiast tych projektów powstało no, całkiem sporo, tak?
Tak, ale tak, ale te zaangażowanie w te projekty, e, no moim zdaniem to jest troszeczkę inny poziom, nie powiem, bo jeśli chodzi o W S-ki, też się pojawiają, są pojedyncze przypadki, ale no tutaj jest to dosyć rozpowszechnione, tak? Czyli jakby się znalazł ktoś z zewnątrz i przyszedł po prostu ktoś tam ma kasę i tak dalej i powiedział, no ja bym chciał Junaka, żeby ktoś mi taki silnik gdzieś tam zrobił, się zajął. To są tacy ludzie, którzy, którzy gdzieś coś takiego by zrobili, nie?
No, są osoby, które się zajmują produkcją części różnych do tych motocykli. No, wiesz, no, różne...
Nie, tak, to nie jest stage, że gdzieś tam zamówisz, tak jak mówisz, że konkretne części, ale... Z...
No, no, no niestety no nie jest to świat powiedzmy Simpsona, tak, że masz zunifikowane, że chcesz mieć, nie wiem, siedemdziesiąt centymetrów i taki set ci zaproponują.
Do...
Chcesz mieć, nie wiem, dziewięćdziesiąt centymetrów, taki set, sto centymetrów, taki.
Tak, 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 tak. Ale są warsztaty, osoby, które po prostu gdzieś tam jak się uderzysz za jakieś tam pieniądze, wiadomo, dla innych to będą większe, mniejsze, nie oceniamy nie i tak dalej, ale są osoby, które do twojej charakterystyki taki silnik gdzieś tam doprowadzą, bo chciałem do turystyki, do terenu, bla, bla, bla.
No, tak.
Ktoś się znajdzie i ktoś to zrobi, tak?
Tak.
I generalnie pójdzie po jakichś schematach, które już gdzieś tam wcześniej ktoś tam yy, nie będzie odkrywane koło na nowo, yy, czy coś w tym stylu.
Tak.
Po prostu będzie coś tam, wiadomo, robione już na jakiejś podstawie.
Tak.
Yy, Ja myślę, że zanim to pokażemy jeszcze, to znaczy ja, ja w sumie pokażę to już tak z grubsza. Wygląda to w ten sposób. Zacznijmy sobie tutaj od omawiania wału, przejdziemy przez cylinder, głowicę i pójdziemy gdzieś tam do, do napędu, ale, <clears throat> ale sam zamysł pięćsetki Yy, tak jak wspominałeś, to nie jest jakiś widzimisię, tak? To jest poparte w jakimś tam stopniu tym, co się działo.
Tak, bo znaczy, pytałeś mnie wcześniej w ogóle, po co te przeróbki, dlaczego tuning, skąd to się wszystko wzięło, prawda? No, Junak jako trzysta pięćdziesiąt, jak jest dobrze zrobiony, poprawnie, fabrycznie złożony, jest bardzo dobrym motocyklem. Bo jak na tamte lata, pamiętajmy, że on był w pięćdziesiątym drugim roku rysowany. To jest świeżo po wojnie w Polsce.
To jest projekt, tak jak, to nie jest kopia jakiegoś Japa i tak dalej. Jeśli chodzi o silnik, to był projekt yy, po prostu polski, tak?
Tak, no oczywiście, ktoś może powiedzieć, jasne, skrzynia biegów jest tam zbliżona do jakiegoś motocykla brytyjskiego, czy jakieś rozwiązania. To, ale dokładnie, czy pompa też jest gdzieś zbliżona, jasne.
No ale to do wszystkiego to dotyczyło w jakimś stopniu, nie?
Natomiast konstrukcja jako tako, jako głowica, cylinder, tak, to jest absolutnie konstrukcja polska. Są ludzie, którzy zwykłymi Junakami trzysta pięćdziesiąt po jakichś tam bardzo drobnych korektach robią dziesiątki tysięcy kilometrów przebiegu, jeżdżą po całym świecie, dosłownie po całym świecie, więc te motocykle absolutnie jeżdżą. Pytałeś, dlaczego pięćset. Nie był to przypadek, bo no my mamy Junaki od jakichś dwudziestu lat i naście lat temu zobaczyliśmy w książce Junaka Witolda Płużeńskiego pięćset, pięćset centymetrów, którym startował w pięćdziesiątym dziewiątym roku w sześciodniówce. I to był silnik ewidentnie wyższy od standardu, są zdjęcia dostępne w internecie, jest dostępne, ja ci to podeślę, jest dostępna lista startowa F I M u z sześciodniówki, jest potwierdzone i tam był nie jeden Junak pięćset, na tym razie były też trzysta pięćdziesiąt, były pięćset, więc nie jest to błąd.
Tak, i to mówię, że to potwierdziło już w stu procentach, czyli gdzieś po prostu to musiało być w dokumentach, jako że w tej klasie startuje.
Tak, są pokazane Junaki trzysta pięćdziesiąt, są pokazane Junaki pięćset i zachował się numer startowy, są zdjęcia, widać ten motocykl, widać ten silnik. Więc myśmy chcieli tak naprawdę, bo tak jak sobie powiedzieliśmy wcześniej, były różne pojemności, są różne tuningi tego Junaka, na czterysta centymetrów, na pięćset centymetrów, na sześćset centymetrów.
Ale i, i, po, i fałki, i są, i, i, i ten, nie?
Możesz to też, są też fałki, możesz to w różny sposób uzyskać taką pojemność. Możesz zwiększać skok, możesz na przykład zostawić skok oryginalny, dać dużo większy tłok i osiągniesz pięćset centymetrów.
No tak, ale charakterystyka tego silnika też będzie wtedy całkowicie inna, nie?
Oczywiście charakterystyka będzie inna, natomiast możesz sobie do tej pojemności pięćset dojść na mnóstwo różnych sposobów. A my tak naprawdę nie chcieliśmy, hmm, znaczy tak, no przede wszystkim to miał być motocykl do turystyki, więc raczej dłuższy skok niż niższy skok. Junak ma oryginalnie, fabrycznie tłok siedemdziesiąt pięć milimetrów, skok siedemdziesiąt dziewięć milimetrów. Tu jest tłok osiemdziesiąt, czyli nie tak naprawdę dużo większy, natomiast skok jest dziewięćdziesiąt dziewięć. Więc jest dołożone dwa centymetry skoku, jest dłuższa korba, ale to za chwilę sobie pójdziemy w szczegółach, opowiadamy.
No to już jest, no to już jest mnóstwo.
Ale wracając do Witka Płużeńskiego, do sześciodniówki, on miał właśnie ten silnik osiemdziesiąt na dziewięćdziesiąt dziewięć. Stwierdziliśmy, dobrze, jeśli już mamy iść w tuning, jeśli już mamy na przykład rozwiercić blok, tak, to zróbmy tak, jak było w epoce.
To żeby to gdzieś było pokryte z jakimś tam, co było.
Bo tych, zanim myśmy ten silnik dziesięć lat temu zaczęli robić, licząc od dnia dzisiejszego dwa dwadzieścia cztery, no to tych przeróbek Junaków już jeździło o większych pojemnościach sporo. To były Junaki robione w latach dziewięćdziesiątych, w latach osiemdziesiątych, Vałki już były w latach osiemdziesiątych.
To no bo to generalnie za, za, zaczęte było szybko te modyfikacje i te filmy się już wcześniej pojawiały gdzieś tam jakieś w internecie, nie?
Tak, natomiast tak, oczywiście różne osoby te motocykle tuningowały na różne właśnie sposoby, natomiast tutaj właśnie chodziło o to, żeby iść w tego Junaka, który rzeczywiście gdzieś tam przez klub w epoce był stuningowany i w te parametry podobne pójść.
Jasne. Czyli no mówię, to, to jest poparte jakimś tam, że ktoś już ten szlak gdzieś tam troszeczkę przetarł. Fabryka takie coś wypuściła, nie jest to jakiś tam
To nie była raczej fabryka, to było tak, znaczy wiesz co, tych Junaków, tu my to mówimy o Witoldzie, ale tych Junaków nawet wtedy w epoce przerabianych było też sporo.
jakiś przyzakładowy...
Był klub budowlani, prawda, były kluby fabryczne. No, nie jestem w stanie powiedzieć w tym momencie, kto dokładnie ten motocykl stworzył, to był klubowy, czy to było przy współpracy z S F M.
Jasne.
Wiesz, dawno, dawno temu rozmawialiśmy jeszcze z Franciszkiem Stachewiczem i pytaliśmy go tak naprawdę o to, jak oni te przeróbki robili. No i dostaliśmy taką odpowiedź, że jak jeździli na imprezy międzynarodowe, to na przykład mieli tłoki od jakichś zagranicznych motocykli, mieli korbowody dłuższe od zagranicznych motocykli, więc no takie przeróbki, tak, takie przeróbki powstawały już w latach pięćdziesiątych i w latach sześćdziesiątych, także no, jest to słabo udokumentowane, natomiast no, one były.
Coś tam już sobie robili, jakieś tam... No właśnie, jeszcze jedno pytanie tutaj na, na koniec tego. Ile się tego zachowało?
Jeśli chodzi o takie oryginalne, oryginalne Junaki, nie wiem, crossowe, rajdowe, to takie naprawdę, żebym z dozą pewności powiedział, to ja takiego niestety nie znam.
No właśnie.
Pewnie są, natomiast ja niestety
No bo rozumiecie, tak? M R szesnaście B P, sarenki, e, których ilości były zależnie, no, znikome.
no znikome.
Są. Ciężko stwierdzić w jakiej ilości, ale nie w jednej. Bo wiadomo, że ktoś ma, ktoś ma, coś gdzieś, gdzieś tam jest.
Kilkanaście sztuk na pewno jest.
A tutaj no nie ma, że gdzieś tam są repliki, powstają repliki,
Znaczy, są osoby, które twierdzą, że mają takie motocykle w oryginale, ale ze znanych nam zdjęć na przykład z fabryki, jak te motocykle były robione.
ale naj...
Zresztą no, w archiwum w Szczecinie jest dokumentacja techniczna tych crossowych Junaków. Widać, jak te ramy były inaczej zrobione.
Czyli jest kompletna dokuma- dokumentacja, w jaki sposób to przerobić.
Wiesz co, czy kompletna, to też ci nie dam sobie ręki uciąć, ale tak, no ale cała rama jest rozrysowana, wiesz, tam silnik, głowica, przełożenia w skrzyni biegów i tak dalej, więc to jest.
Ciężko stwierdzić, ale jakieś... No, no to... No to powiem szczerze tak, ciekawe, czy takie archiwum do W S-ki kiedyś gdzieś wyjdzie. Myślę, że ktoś ma jakiś pewien katalog wykonawczy. Znaczy nawet ten no, prowadzący kanał, nie? Ten tysiąc P F napraw, tam faktycznie te rysunki techniczne były i one by mogły dużo powiedzieć. No ale dobra, myślę, że przejdziemy sobie do tego silnika tutaj, który, który znaczy to, to właściwie to nie jest kompletny silnik, bo no brakuje cylindra, brakuje bloku, no i wiadomo, tam jeszcze innych
Ja są te elementy, które mieliśmy na wierzchu, standardowe i tuningowe.
zostały tutaj gdzieś, tak jest, żeby to gdzieś porównać, nie?
Tak, byliśmy w stanie przygotować, żeby to porównać. To zaczniemy od wału korbowego. Powiedzieliśmy sobie, że no to jest fabryczny, standardowy wał do Do Junaka. Ma siedemdziesiąt dziewięć milimetrów skoku tłoka. No a tak naprawdę do tej pięćsetki powstał wał całkowicie od nowa, czyli były surowe placki przygotowane, które oczywiście potem miały nawiercone otwory na czop korbowodowy i tak dalej. No i korby. To jest akurat korba żużlowa, natomiast do tamtego Junaka, do pięćsetki były korby zamawiane w Carrillo w Stanach. Dlaczego były korby zamawiane? No by były dłuższe. Chodziło o zachowanie odpowiedniej, odpowiedniego stosunku długości korby do skoku tłoka. Mówiliśmy sobie o momencie obrotowym, więc szliśmy, szliśmy w moment obrotowy, została zamówiona korba.
Tak, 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 dokładnie. I jeszcze jedna rzecz. To była korba robiona typowo pod Junaka. To nie było dopasowane od czegoś, tylko
Nie. To, tak, to była korba robiona na zamówienie. Konkretne były podane parametry. Oryginalna korba, przepraszam, jeśli się pomylę, mówię z głowy, ma center to center sto pięćdziesiąt osiem milimetrów, a ta korba miała sto siedemdziesiąt siedem milimetrów, która była zamawiana w Carrillo. Więc została rozrysowana z technikami, omówiliśmy, jaki to jest silnik, jaka pojemność, jaka moc, jaki zapas, że to nie ma być korba pod tytułem robimy dwa okrążenia i ona jest do wyrzucenia, tylko miała mieć tam odpowiedni zapas wytrzymałościowy.
do jak to będzie używane, jaka mniej więcej moc i tak dalej. I koniec.
Także
Czyli nie jest dopasowana od czegoś, nie jest jakimś, o, jakimś, tak jak Y Z, jakieś tam do W S-ki.
nie, jest zrobiona na zamówienie.
To jest konkretnie produkt zrobiony, gdzieś tam wymyślony tam do Junaka i do tego zastosowany.
Tak. Dokładnie tak.
Wykonany.
Dokładnie tak. Także surowe, no wiadomo, to jest, tak jak powiedziałem, surówka nawiercona, nowe czopy, korba.
Półprodukt.
Mamy zrobiony wał korbowy.
I jak z wyważaniem? Powiedz, no bo tu mamy dosyć mocno jakby te wybranie. Te wybranie wygląda podobnie, czy robicie w całkowicie...
Tak. Mogę Ci podesłać zdjęcie, jak taki wał u mnie wygląda. Tak, są normalnie otwory.
Czyli, czyli jakby, ale chodzi o te wybranie tutaj. Jest też tak zrobione mniej więcej, czy już wy, wy, wyważenie otwory są po prostu, no, że tak powiem, nowoczesnym stylem, już tak, że tak powiem, idąc, tak?
Nie, nie. Są otwory, są otwory, tak. Tak. To jest oryginalna zębatka dwadzieścia trzy zęby, która idzie na wał, ale tak jak sobie powiedzieliśmy, no, newtonometrów jest nieporównywalnie więcej, moc jest nieporównywalnie większa, więc możemy sobie pozwolić na zwiększenie przełożenia. Także zamiast dwudziestu trzech zębów zakładamy dwadzieścia osiem. No, różnica jest
No już wizualnie patrząc, no jest to, nie, nie jest to ząb czy coś, nie?
ewidentna, prawda? Więc zakładamy dwadzieścia osiem, dwadzieścia osiem zębów. No dzięki temu przy tej samej, powiedzmy, prędkości, no, lecisz przelotową sto dziesięć, prawda?
Tak jest.
No to praktycznie trzysta pięćdziesiąt jednak już jest koniec jego obrotów.
A tu już jest zapas, nie?
A tu masz bardzo jeszcze, bardzo duży zapas. Dzięki temu. No o skrzyni biegów, o przełożeniu skrzyni biegów powiemy sobie osobno, ale tak naprawdę tyle, jeśli chodzi o, o wał.
O ten przód. Jeszcze <clears throat> rozmawialiśmy tu jeszcze o łańcuchach. To jest już taki, ale to jest już, ja już kiedyś o tym gdzieś słyszałem, o tych łańcuchach sprzęgła, które stosują.
Tak, no łańcuch sprzęgła to jest typówka dwurzędowa, występuje w bardzo wielu pojazdach, maszynach.
Stosuje się, to oczywiście no, to, to też jest, tak jak powiedziałeś, dosyć znane, stosuje się łańcuchy od Mercedesów rozrządu, od beczek, najczęściej od diesli. No, są ogólnie w sprzedaży dostępne.
Tak jest. To już my, gdzieś tam już my kiedyś gdzieś zasłyszałem i, i to no skoro... I to jest właśnie też fajne, tak? Bo to już na tym etapie y, za jakby... Gdzieś pojawiły się wały korbowe do W S-ki dorabiane, bo, bo, bo to są pojedyncze sztuki, ale no wy ten temat dosyć, dosyć tak mocno macie, tak? Bo to nie jest, że jeden egzemplarz czy dwa były zrobione, no tylko tych, to, no gdzieś to tam powstaje, tak? Po warsztatach u ludzi.
Oczywiście ten łańcuch to jest stosowany powszechnie do zwykłych trzysta pięćdziesiąt Junaków, prawda?
I, i,
Jest bezobsługowy wtedy.
tak, też, też. No, ale mamy korbowód dorobiony. Zobaczcie, jaki tutaj już jest poziom jakby zaawansowania prac, tak? Jakieś wyliczenie tego korbowodu, wymierzenie tego, wiesz...
Znaczy, tak jak powiedziałem, ten, ten korbowód akurat jest od motocykla żużlowego.
Tak, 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 ale chodzi o ten, o ten, o ten ściągany, tak? To nie jest zastosowanie jakichś tam, no, że tak powiem, gotowych części.
Tak.
To już jest to dosyć na zaawansowanym poziomie. Fajnym jest właśnie tym, że ten łańcuch, no nie trzeba tego dorabiać na zamówienie coś. To, to stosujesz jakiś tam zamiennik, który ktoś już tam... E, jest to patent powszechny, gdzieś tam, no, no pewnie jakiś taki must have, coś, jeśli gdzieś tam Junakiem jeździ, to się to stosuje. Na przykład do W S-ki ten łańcuch jest na tyle nietypowy, no jest faworyt do sto siedemdziesiątki piątki, do sto dwudziestki piątki jest troszeczkę gorzej, ale nie ma tak, że dopasujesz jakiś rozrząd. Tutaj nie, nie weźmiesz takiego silnika. No gdzieś ja o czymś tam słyszałem o, o łańcuchu od Jawy żużlowej, rozrządu, tylko trzeba było zwężać zębatki, ale już tej osoby niestety no, no nie zapytamy. No tak to niestety wyszło, że, że się nie uda. Ale no, idźmy dalej, teraz już głowice, czy, czy coś innego.
To może tłok. Jeśli chodzi o tłoki, to tutaj mamy tłok.
Tłok?
Jest to tłok firmy Alien, natomiast on jest bardzo zbliżony do um, oryginału, także możemy go użyć, żeby go pokazać. Tak jak sobie powiedzieliśmy, nominał siedemdziesiąt pięć milimetrów. Tam w tym Junaku, którym jeździłeś, jest tłok osiemdziesiąt milimetrów, ale stosowane na przykład są tłoki osiemdziesiąt osiem milimetrów, to jest akurat tłok Ducati, który bardzo fajnie po roztoczeniu tak naprawdę głowicy, on bardzo fajnie współpracuje, prawda, tutaj z głowicą, ze squishbandem i tak dalej, i tak dalej. Więc to akurat dopasowujemy, ale oczywiście są koledzy, którzy na przykład robili sobie tłoki całkowicie na zamówienie, mają jakieś tam specyficzne projekty, jeśli chodzi o głowicę, no robią od Loewy.
Czyli całkowicie inna, inna komora.
Tak, no jest, jest, jest wiele firm, które i to w Europie, i w Stanach, które tłoki dorabiają na zamówienie, nie ma najmniejszego problemu. I wbrew pozorom nie są to jakieś zabójcze ceny, jeżeli tam na przykład porównasz, tworzysz, nie wiem, katalog Wossnera i będziesz do jakiejś Japonii chciał kupić tłok, on kosztuje, nie wiem, sześćset, siedemset, osiemset złotych.
No tak, bo później jeszcze...
Oczywiście no, tłok robiony na zamówienie jest droższy, natomiast no nie są to jakieś kwoty.
Ale nie pociągnie ci czasem innych przeróbek, nie? Bo jesteś w stanie gdzieś go podstosować do tego, co już gdzieś tam masz i, i uciekniesz znowuż gdzieś jakimiś tam...
Oczywiście. Oczywiście. Chcesz zastosować większe zawory, inne kieszenie, no możemy długo powiedzieć.
Yy...
No to jest tłok od Ducati na dwie akurat świece, co widać. A jak to, słuchaj, jak to jest blisko, zobacz, jakie tam jest sprężanie. Jest, chyba, jeśli nie dobrze pamiętam, trzy, trzynaście i pół do jeden jest, więc on jest tak blisko, że jest wybranie na elektrodę świecy.
Że musi być jeszcze wybranie na... No właśnie, właśnie, właśnie tak patrzę, że jest ten, nie?
No i sprężanie, które jest w tym silniku uzyskane fabrycznie, jest około siedem do jeden. Tutaj dzięki skokowi, dzięki tłokowi, no, którego tutaj akurat nie mamy, wynosi dziesięć, lekko ponad dziesięć do jeden.
No to też jest już, już taka dosyć znaczna różnica, nie?
Tak.
Ale no... I czym, znaczy tak, no to wiadomo, ale prócz, prócz, prócz tłoka, większe zawory, tak? Czy nie, czy niekoniecznie?
Zależy od pojemności, zależy od motocykla. Tak naprawdę zawory w Junaku fabrycznym małe nie są.
Nie, no to już widać, że...
Prawda? Natomiast my, jeśli chodzi o zawory, masz tutaj zawór wydechowy oryginalny. Trzonek jest dosyć gruby, bo to jest trzonek dziewięć i pół milimetra wydechowy. No już jest bardzo, bardzo mocno zużyty. No niestety tylko takie miałem, żeby Ci pokazać. My stosujemy zawory, można stosować z różnych pojazdów, są stosowane z Mitsubishi, z B M W. Akurat w tym motocyklu, na którym jeździłeś, są zawory amerykańskiej firmy Ferrea. To jest zawór tak zwany blank, czyli on jest do obróbki. No niestety te głowice w Junaku, te odlewy są różne. Co głowica, to co innego, więc żeby dostosować odpowiednią długość zaworu do współpracy z dźwigienką,
Ale też i po regeneracji, pewnie po regeneracji później to też wszystko jakoś pewnie inaczej wychodzi, co?
tak,
Jakieś planowanie przylgni i to wszystko też pewnie gdzieś tam...
tak, że, dokładnie, żeby wiesz, za, za, zapewnić um, odpowiednią współpracę dźwigienki z zaworem, po prostu na odpowiednią długość są te zawory skracane. No wiadomo, on jest dużo, dużo w tym momencie dłuższy, prawda?
Tak, tak, no, no jest ta różnica, nie jest milimetr, dwa, tylko jest, jest faktycznie w centymetrach.
Tak. Jest skracany, jest odpowiednia długość zaworu dobierana do gniazd, wszystko może sobie idealnie, wszystkie parametry współpracy dźwigienek ustawić. No i stosujemy też zawory o wiele mniejszym trzonku, ósemki lub siódemki i dodatkowo cieniowane, żeby przepływ był lepszy.
Czyli że przepływ też jest jeszcze...
No, on jest wiadomo dosyć lekki, nawet mimo tego, że nie jest podcięty. Dlaczego jest lżejszy? No bo też osiągamy no, trochę wyższe obroty niż w oryginale. Zaraz sobie porozmawiamy o rozrządzie, o obciążeniu tego wszystkiego. Więc generalnie zawór jest lżejszy. Ten akurat jest większy, jest czterdzieści siedem milimetrów ssący.
Mhm.
W Junaku jest czterdzieści trzy milimetry fabrycznie. To już jest taka pojemność właśnie mocne pięćset, sześćset i w górę. Może jeszcze nie racing, ale taka mocna turystyka.
Ale już taki, już, już jest ten, nie? A, a silnik naprawdę bardzo fajnie to oddawał podczas jazdy.
Tak. Tak. No i mówiliśmy sobie o, o zaworach, o tym, że są lżejsze. Wiesz co, może zanim o tych sprężynach, które gdzieś tam już tam pytałeś, dwa słowa o rozrządzie.
Mhm, pewnie, no to też jest dosyć, dosyć ciekawe.
E, tak, rozrząd oryginalny w Junaku ma siedem i pół milimetra wzniosу. Czyli jak ta krzywka się, prawda, obraca,
Mhm.
ona podnosi nam przez system popychaczy, przez dźwigienkę zaworową, podnosi nam zawór. Czyli uchył zaworu, ja mówię w ogromnym uproszczeniu, nie chcę tutaj za bardzo y, dawać szczegółów, bo jeszcze tutaj w Junaku jest taka nietypowa sytuacja, jest minusowe przełożenie dźwigienek i tak, ale ogromnie to uprośćmy. Powiedzmy sobie, że w Junaku uchylenie, czy tam wznios krzywki, o, to będzie poprawne, wznios krzywki jest siedem i pół milimetra.
Mhm.
Te krzywki, które my stosujemy, mają dziesięć i pół milimetra wzniosu.
Także nie wiem, czy ty to widzisz, ale yy,
Jest ta różnica, jest ten jest ciemniejszy, ale jest to... O kurde, akurat zasłaniam światło.
tak.
O, ale no jest to widoczne już gołym okiem. Nie jest to, nie jest to trzy razy tyle.
Prawda? Możemy spróbować, możemy spróbować zrobić tak.
O właśnie.
O.
Ale tak, no, no jest to widoczne gołym okiem.
Więc uchylamy mocniej zawór, no cóż, też pojemność jest większa. Yy, dobieramy odpowiednio zarys krzywki, bo jasne, możesz pójść bardzo wysoko, możesz jeszcze mocniej.
Ta, tak jak, tak jak rozmawialiśmy, ale będzie ścinało ten...
Yy, to też można obejść, ale zrobisz bardzo szerokie czasy, no to wtedy już musisz regulować długością kanału ssącego, wydechem. To trochę idziesz w dwusuw, prawda?
Już wtedy...
Zaczynamy witać w tym niby czterosuw, a zaczynamy, no, witamy w tym dwusuwowym poniekąd trochę świecie, gdzie delikatne modyfikacje wydechu to już może być kilka koni, prawda?
Tak, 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 o też rozmawialiśmy już o tym.
Bardzo dużo, robiąc te krzywki, to była metoda prób i błędów, bardzo dużo różnych krzywek stosowaliśmy. Większe, mniejsze wzniosy, szersze, węższe. No, też wzorowaliśmy się na Brytyjczykach, na brytyjskich motocyklach. Tak są katalogi, masz krzywki do, nie wiem, B S A Gold Star.
Jakie, jakie osiągi na papierze i wtedy możesz sobie zobaczyć mniej więcej jaką tam...
Tak, masz, tak, ale, ale też masz napisane wprost, na przykład racing, takie krzywki, takie czasy, takie wzniosy, przy takim uchyle, takie czasy i tak dalej.
Aha, czyli do czego to użyli?
Tourer, turystyka, scrambler.
W ten sposób, w drugą stronę, gdzieś tam jeszcze w inną.
Tak, więc widzisz po prostu po charakterystykach, że dużo się wzorowaliśmy też na motocyklach brytyjskich, szukając no, tego, co po prostu nam odpowiada do tego konkretnego silnika. Także
Ale no generalnie tych kombinacji jest tak naprawdę, no, no możesz bez zmiany krzywki już możesz obracając koło, przestawiając, możesz już jakieś tam robić zmiany, nie?
tak, możesz, jasne, oczywiście plus, ym, jeśli chodzi o Junaka, akurat krzywka wydechowa i ssąca są troszeczkę inne. My tutaj zrobiliśmy tak, że akurat w tym konkretnym egzemplarzu obie krzywki są takie same i wiadomo, że ich nawet metoda wykonania może powodować, że masz na przykład czas pięć stopni w tą czy w tamtą, więc zaczyna się zabawa, przekładanie krzywek miejscami ssącem, wydech, wydech na ssanie, ząb tu, ząb tu, inny tryb napędzający z wału założysz.
A, jeszcze między...
Jesteś w stanie sobie te czasy doregulować, prawda?
Gdzieś tam jeszcze uciekać nimi.
Więc wracając jeszcze do zaworów, bo to jest ważne, no zwiększymy, prawda, skok zaworu. A zawór oryginalny jest ciężki. Sprężyna oryginalna, to jest, słuchajcie, to jest oryginalna miska zaworowa do Junaka. Wiesz co, tu mam gdzieś wagę. To ci to pokażę.
No ta różnica jest, jest dosyć...
Tak. Tutaj jest oryginalna miska, która tak naprawdę, to jest miska zaworowa, czyli masz tak naprawdę zawór, oryginalne sprężyny, które są też stosunkowo miękkie. Jesteś w stanie bez problemu je ręką.
No tak, no i ona jest ogólnie duża, nie?
Tak, jest duża ta sprężyna, więc wygląda to w ten sposób, że miska trzyma sprężynę razem z zaworem, zawór się, prawda, yy, ugina. To ta miseczka oryginalna, to jest oryginalna miseczka do Junaka, ma trzydzieści sześć gramów.
No więc masy, masy, masa, my chcemy z masą.
A to jeszcze i tak wspomnieć, że ta jest jakaś wyjątkowo lekka. Żeby, żeby, żeby wały, żeby wały cięższe jeszcze.
Wiesz co, no tak około czterdziestu, tak około czterdziestu, a bywały cięższe, no nie wiem, największy mieliśmy czterdzieści pięć gramów, jak mierzyliśmy, jeszcze dziesięć gramów.
No to, no to jest jeszcze, jeszcze dziesięć gram, jest jeszcze więcej, nie?
Więc może zastosować miseczki stalowe, to jest akurat miseczka od B M W, od sprężyn od B M W. Widać, że te sprężyny są, wiesz, nieporównywalnie twardsze.
Już jest tak, już jest do przodu.
Te tam w maksymalnym ugięciu mają około osiemdziesiąt pięć kilogramów. No i miseczka od B M W ma prawie siedemnaście gramów, więc już masz...
No to już jest, już jest pół. Już jest, już jest, no, no nie, już przejedzie. <laughs> Procentowo jest to bardzo dużo. To nie jest jakiś tam jeden dwa procent, tylko to już jest.
Tak, czyli tak. Czyli z tych trzydziestu sześciu gramów schodzimy do siedemnastu. No ale w tamtym Junaku, na którym jeździłeś, są założone miseczki tytanowe. Tak to wygląda.
I to też jest dorabiane na zamówienie, czy jest użyte?
To jest, nie, to jest dorabiane na zamówienie do Junaka.
Czyli też jest produkt typowo pod Junaka zrobiony.
Tak, sprężyny zaworowe też były do niego dobrane na zamówienie. No i taka miseczka waży osiem gramów.
No jeszcze, jeszcze, jeszcze i tak pół tego, co, co ten.
Tak, czyli mamy trzydzieści sześć gramów w oryginale, prawda? I osiem gramów mamy w przypadku tuningowej miski tytanu.
No i osiem. Prawie trzydzieści gram różnicy.
Tak, także już abstrahując, wiesz, od samego tuningu w sobie, czyli lekkie zawory, mocniejsze sprężyny, lekkie miseczki pozwalają nam kręcić dużo wyższe obroty, ale nawet bez tego, no dbasz o rozrząd. Mniejsze siły, mniejszy nacisk na krzywki.
No ile taki seryjny trzysta pięćdziesiąt kręci?
To jest sześć tysięcy obrotów.
I też jest jego jakby limit.
To zależy, jakiego masz Junaka.
Znaczy no wiadomo,
No, jak hamowaliśmy oryginalne Junaki na hamowni, na przykład sześć tysięcy dwieście obrotów było pływanie zaworów. Na oryginalnych, na oryginalnych zaworach było pływanie.
to mówiłeś, czyli już, już, już był limit. No bo odchyłki pewnie też były, co dosyć duże, no to później między egzemplarzem a egzemplarzem bywało później różnie.
Tak.
A do ilu na przykład tego wykręcicie? Plus, plus, minus.
Wiesz co, przez to, przez to, że to jest pięćset, no to powiedzmy maksymalnie...
No bo on też wagowo też później ten układ korbowy też jest troszeczkę
Tak, to jest maksymalnie powiedzmy jakieś siedem tysięcy obrotów, natomiast on moc i tak ma lekko poniżej sześciu. Także jesteś w stanie go ponad sześć tysięcy obrotów przekręcić, ale nie ma no, tej mocy już tak dużo przy tysiącu tysięcy.
dociągnąć, ale nie ma to jakiegoś tam...
Natomiast pytałeś, ile maksymalnie, to mieliśmy Junaki trzysta pięćdziesiąt, które kręciły pod osiem tysięcy obrotów.
O kurde, no to już jest, nie?
Tak, bo to była trzysta pięćdziesiąt dokładnie na jeszcze wyższym rozrządzie niż to.
Ale wał korbowy oryginał, korba oryginał, czy już...
Natomiast nie, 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 też zmienione.
A, czyli już jakieś tam też zmiany, ale pojemność została, ale już jakieś tam zmiany układu były wprowadzone.
Tak, też, też zmienione. Tak, tak. Natomiast no, są koledzy, którzy mieli też Junaki trzysta pięćdziesiąt, albo przykład Junaki czterysta, które się bardzo mocno kręciły.
Mhm. No ale to była też pewnie waga tego układu korbowego, bo wszystko pewnie do tego znowu...
Tak, tak, tak. Lekki tłok, lekkie zawory, właśnie lekkie miseczki.
I oni wtedy szli skokiem, czy szli bardziej średnicą?
Bardzo różnie. No tych projektów jest dużo.
Aha, albo uciekali jak ten, na różne sposoby.
Tak, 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 tak. Także te główne podzespoły typu wał, głowica, tłok, rozrząd mamy, mamy omówiony. Czyli ten główny set, który ci pozwala.
Jeszcze tylko blok. Bo blok wspomnieli, że to nie jest tak jak w W S C, że tam jest no, pół milimetra i już jest koniec.
Tak, no niestety nie mamy żadnego bloku na wierzchu, natomiast sam rozstaw szpilek, zresztą wiesz, to, to widać na głowicy. Popatrz sobie. Generalnie tutaj masz szpilki, tu wchodzą nakrętki od góry, tak, natomiast tak, no zobacz sobie, jak to jest oryginalny, prawda, tłok od Junaka.
Tylko że tu wchodzą jakieś nakręty. Tak, i one no, są... A ile jest wybrane, nie?
I zobacz, jaka tutaj jest różnica, jaka jest odległość od tłoka do szpilek, prawda?
No a W S C sto siedemdziesiąt pięć, no to jest niestety... No zrobisz coś, ale ile?
Tak, więc
Milimetr? Półtora? No bo taka, no i jest koniec, nie?
tak, więc Junak, Junak jest bardzo mocno przewymiarowanym motocyklem, także możliwości tuningu tego motocykla są nieprawdopodobne.
No jeszcze no.
No słuchaj, masz standardowego Junaka trzysta pięćdziesiąt, a tak jak sobie powiedzieliśmy, jeżdżą koledzy na przykład pojemnościami siedemset. Czy to jest dwukrotnie?
Ale to już jest napawanie bloku i tak dalej, czy jeszcze...
Nie.
Czyli jeszcze dalej, jeszcze i tak jesteś w stanie...
Zmieścisz. Zmieścisz jeszcze siedemset, zrobisz skokiem, zmieścisz, nie przesuwając oryginalnych szpilek.
No to już jest abstrakcja, nie?
A na przykład w Anglii, jak są tuningowane Royal Enfieldy, to bez przesuwania szpilek na przykład zrobisz z pięćset sześćset i oni się cieszą, że zrobili z pięćset sześćset.
I co, jest aż tak wężej to wszystko zrobione?
Tak.
Ale to raczej z reguły to wygląda odwrotnie, że u nas jest, kurczę,
Tak. Tak, ale wielokrotnie koledzy, którzy na przykład mieszkają za granicą, gdzieś na, mają zwykłe te Junaki trzysta pięćdziesiąt i jeżdżą nimi na jakieś imprezy motocyklowe, to często dostaliśmy od nich właśnie informację, że mm, ktoś się dziwi, że to tylko trzysta pięćdziesiąt, bo ten silnik jest stosunkowo duży, spory jest, tak, jak na tą pojemność jest duży.
zaskoczenie, że on jest spory, jest sporym, jest sporym silnikiem.
Także te główne elementy, które są odpowiedzialne powiedzmy za podniesienie tej mocy, a pytałeś o moc, no to standardowy Junak ma te dziewiętnaście koni, no siedemnaście do dziewiętnastu, to tak, w zależności, tak, tak, tak.
Mhm. To też... No...
Natomiast no ten na hamowni, na takich ustawieniach stricte turystycznych i na wydechu, i, i z filtrem powietrza i tak dalej.
Czyli generalnie to, co w, ta w takim sensie, jak on mniej więcej teraz jest.
Tak, no to jest trzydzieści koni i około sześćdziesiąt newtonometrów, może troszeczkę więcej niż sześćdziesiąt newtonometrów. Czyli no,
To, to nie, powiem tak, jemu nie, tego momentu mu nie brakowało.
no nie brakowało.
On generalnie e, nie, nie, nie miało większego znaczenia, na którym ty jedziesz biegu. On, on, on i tak był w stanie, że tak powiem, się otrząsnąć i, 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 i iść.
Tak.
I to, i to nie tak, że się zbierał trzy wioski, tylko dodawało się gazu i jemu to nie robiło, czy z trójki, czy, czy, czy z dwójki, czy jak to wygląda.
Tak. Tak. I właśnie o to chodziło. O to od początku chodziło, bo jeżeli jedziesz solo, jedziesz bez pasażera, tak, no to na czwartym, na czwartym biegu, czyli na ostatnim Junak ma cztery biegi, na czwartym biegu jesteś w stanie tak naprawdę z czterdziestu na godzinę wstać bez szarpania łańcucha.
I kawałek to też inaczej, nie? Tak, tak. On, on naprawdę to, to
Także masz od czterdziestu do stu czterdziestu do stu pięćdziesięciu po prostu jedziesz.
masz zakres na tym jednym biegu, nie?
Tak.